Cześć, witajcie, z tej strony Darek, a dzisiaj zagramy sobie FIFA szesnaście. Zaczniemy sobie karierę zawodnika. Co mamy tutaj do wyboru? Mamy plus pięć do atrybutu. Weźmy sobie. Zaczniemy w zespole, no, myślałem o Polsce, tam chyba najłatwiej będzie się przebić do pierwszego składu. Bo nie oszukując się, abym wybrał Manchester albo inny zagraniczny klub, to mm, nie widzę siebie w napadzie. <clears throat> Dobra. Zawodowie, cztery minuty. To w sumie co mnie interesuje. Rozgrywki w europejskim pucharze oczywiście, że będą. Tylko oczywiście jakaś polska drużyna by się przydała, tak? A, bo to jest Puchar Mistrzów. I rozumiem, że tu nie będzie polskich drużyn. Aha, ale mogę zmienić na Euroligę, okej. <clears throat> Okay. No to wiesz, Legia fajnie było, ale Lech tu wchodzi, nie? No okej. Zawodowiec, bla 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 bla, stadion, no jest ładny. Dalej. No, pobierz sobie wszystkie aktualizacje, niech, niech wiedzą, że mogę. Musimy stać się totalną imbą w tej grze, musimy strzelać po pięć goli na mecz. Stwórz. No stworzymy. Nazwiemy się Darok. Darok. Nazwisko Darok siedem. Mhm. Znany jako Darek. Nie, to może tu damy też Darek. Zamiast Darok. Mhm. Na koszulce Darok siedem. Numer stroju. Jaki ja bym chciał mieć numer? Dziewiątka jak typowy napastnik, czy dziesiątka? A bądźmy jak Wayne Rooney. Tu nic nie mogę zmienić, ale zmienię sobie na mój. Okej. Okay. A jest Darok siedem. Fajnie wyświetla. Pobierz, użyj twarz, gameface. Nie. Sami, sami zrobię. Ale obróć się, kolega. Kurwa. Fryzura. To jest dość ważne. Zaczniemy sobie od średnich. Zobaczymy, co tu w ogóle mamy za wybory. Czemu mam poblokowane fryzury? Czyżbym musiał je wykupić? O, ale fajny irokez.
To już tu mamy jedną fryzurę, która by nam podpasiła. Jak mamy w krótkich. Podkolone boki. Też fajnie wygląda. Jeżyk. Wygląda fajnie. I chyba weźmiemy sobie jeżyka. Wygląda chyba najlepiej. Kolor włosów oczywiście. Jak ja mam? No coś... No, takich ciemnych nie mam. Takie coś. Rodzaj zarostu. Czy ma być zarośnięty? Zobaczmy, jakie w ogóle są opcje. Kilkudniowy. Dokładnie, no dajmy kilkudniowy, myślę. No, wygląda ok. Kolor zarostu jest domyślnie czarny, to jest dobrze. Oczy, kar <clears throat> karnacja brwi. Brwi można, no ale tu, tu jest głupie bawienie się tymi brwiami, to nie. Kości policzkowe. Aha. Teraz jestem gładki, tak? O, okej. <clears throat> Okay. Zaokrąglenie. Zrobimy się takiego grubasem. Usta. Hehe, wargi. Uuu, ale wara obciągara. Nie bawmy się tym, jest ok. Szczęka, podbródek. Myślę, że jest wszystko ok. Zobaczmy jeszcze. To jedna brew mi uciekła, nie? Umiejscowienie. Tak wydaje się być wyżej, no ale to może po prostu jest złudzenie optyczne. O Jezus, butelko, proszę nie strzelać mi to na odcinku. Typ, napastnik. Lewy. Środkowy. Styl gry szpica? Co to daje? Kreatywny, myślę. Dośrodkowania. Dribbling, wykończenie, celność. Wow, ale szpica ma duże główki. Ale ja nie umiem nigdy z główki strzelić, woleję. Siła strzału, szpica ma najlepsze wszystko. Tak więc dajmy sobie szpicę. No dobra, nie będziemy oszukiwać. Co to daje? Aha, im jestem niższy, tym lepsze przyspieszenie mam. No ja mam gdzieś tyle, no. Messi znowu nie chcę być, mam metr osiemdziesiąt. Sylwetka, noga prawa. Myślę, że jak najbardziej ok.
No to chyba wszystko. Nie można to chyba edytować. W sensie wyciągnięte koszulki, T P i T P. Dobra, tak więc ruszajmy z naszym. Dalej. Nie, wróć do... Dalej. Klub Lech wzmacnia skład. Darek to najnowszy, ale i najbardziej obiecujący członek klubu. Jestem członkiem, ja pierdolę, klubu Lecha Poznań. Wszystkie oczy skierowane są na niego i można się tylko zastanawiać, czy siedemnastoletni napastnik podoła oczekiwaniom. No w sumie mam już dwadzieścia jeden. Ale czy to jest gra, tak? Tu można wszystko. A nadpiszmy sobie Leicester, bo i tak już nie będę kontynuować tej kariery. Napiszmy to jako Lech. Grałem też Notts Country, tam wiele osiągnąłem. Moja gwiazda. Wyzwania, kariera, ustawienia. Nie. Chciałem zmienić wygląd mojej postaci. Czy ja... O, je... o, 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 chyba tu. O jest. Kostka, wybierz buty. A jakie ja mam? Jakieś biedne ja mam. Czemu ja mam poblokowane te wszystkie fajne buty? Przecież wykupiłem pakiety. Jakieś Mizuno. To to kurwa jest za firma. New Balance. Ej, te wyglądają całkiem ok. Obcis. O Jezus, na mojej sylwetce obcisły to by nie był dobry wybór. Normalny, obcisły, domyślny. Dajmy sobie obcisłą koszulkę, rękawy, krótkie. Ale czemu reszty nie mogę edytować? To jest dziwne. Mhm. Dobra. Tu widzę też nic nie mogę na razie zrobić. Chyba muszę wszystko blokować w grze po prostu. No nawet koszulki nie mogę wypuścić. Lol. Dobra. Dalej. Yy, trening. Mogę się trenować. No to jak najbardziej. Główki woleje. O Jezus, chciałem dodać więcej treningów nawet. O Jezus. Kończ was wstydu oszczędź, jak to mówią. Na pewno będziemy trenować strzelanie, tak. Strzelę podcinką, trening snajperski, strzał z dystansu. Stwarzanie szans nie mogę. No, trening snajperski. <clears throat> Strzelanie. Co jeszcze mogę? Mogę coś? No to stałe fragmenty jedziemy. Taktyczne, wolne. Stąd będę chciał grę w dziadka, o ile to jest tu. Nie, podania to będzie chyba. Mm, nie. Chociaż to wygląda obiecująco. A, jest gra w dziadka, czyli jedna. I jeszcze stały fragment jakiejś gry bym potrenował, o ile jest taka możliwość. Nie. Strzelania już widzę też nie.
Bramki z dośrodkowania, rzuty rożne, idealne centry. Obrona, ślizgi. O, tu jest ta gra w świat. No, niech będzie taki trening na razie. Mhm. No, nie było najgorzej. Zobaczymy jakieś wiadomości. Jakie mamy cele? Utrzymaj średnią ocenę. O Jezus, siedem osiem. Oczekujemy, że dwanaście bramek. Mam nadzieję, że więcej. Asystuj co najmniej pięć. Utrzymaj stosunek bramek do oddanych strzałów na poziomie niższym niż dwadzieścia siedem procent. Czyli mam być taki trochę konsekwentny, tak? W tym, co robię po prostu. Zagraj mecz. Dostałem od razu mecz. To bardzo fajnie. Mm, graj kontrolowany. Graj... Nie, ja chcę kontrolować tylko i wyłącznie moją gwiazdę. Jestem gwiazdą, gwiazdą, ludzi fantazją. Ja bym wolał to sobą wykonywać, no bo ten parch nic nie potrafi. Ciekawe, czy tu można zaczynać mecz z ławki.
Proszę Państwa, to dopiero pierwsze spotkanie w fazie grupowej.
O Jezu, Szpakowski, co ty robisz?
Jest to bardzo ważny mecz dla obu drużyn, gdyż dobry start może dodać pewności siebie zawodnikom, jak i trenerowi.
Jezus, ja próbuję zmieniać zawodników.
Zatem ogromna motywacja, ale ogromna i presja w przypadku obu drużyn.
My się musimy trzymać tutaj, na napadzie.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań.
Nie trzymać linię spalonego, tak.
Trener wybrał ustawienie cztery pięć jeden. Samotnie grający napastnik będzie wspierany przez przesuniętych nieco do środka bocznych pomocników.
Dobra.
Wybiega na pozycję.
Jak spalony?
Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
Ileś ty czekał z tym podaniem, baranie?
Spalony.
Ja pierdolę, taki mini, mini. Taki się nie gwizda, no.
Złe podanie i strata w środku pola. No strzela!
Gol!
Gol Lecha Poznań!
Gol! Mamy piękną bramkę na rozpoczęcie z Bazelem. Jak to wpadło, jak podryblował ten Bazel, no popatrzcie tylko.
Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
Idealnie wykończył ich bramkarz, to jest szmaciarz roku po prostu, no.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Ale kurwa, no.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Pięknie. Już defensywny ustawił. Co to za trener, ja się pytam. Dobra. Będziemy czekać na kolejne podanie. O, przyjmujcie tą piłkę. Nie wpadajcie w siebie.
Linetty.
To było, no, może być z tego kart.
Co jest? Panie sędzio, ma pan rozum. Moż, moż ty rozum.
Kluby w końcu się porozumiały i doszło do transferu.
Kogo Czech obchodzi?
Petr Czech przeszedł do Arsenalu z Chelsea.
Taki zawodnik będzie na pewno sporym wzmocnieniem zespołu. Bez względu na kwotę transferu komuś należą się gratulacje.
Imbololololo. Dobra.
Suchy.
Będziemy ich naciskać cały czas. Bo jakiś tu suchy nie mógł. <gasps> Ale mam downa, ale mam downa, nie mów, że ja czerwoną dostanę.
Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje?
Żółta, jest!
Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
No panie sędzio, to był przypadek.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Dobra główka. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Wow, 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 wow. A to jest od razu mecz o mistrzów.
Zobaczmy powtórkę bramki, dzięki której prowadzą.
A, była powtórka naszej bramki, ale przewinąłem. Wybaczcie. No. Dobra, przejmiesz ją?
Przechwycili przeciwnicy.
A ja nie mam, nie jestem w ataku.
Linetti.
Kurwa mać, ja ci chciałem nacisnąć, żebyś mi podał.
Będziemy mieli wrzut z autu.
Kurwa i podałeś mi, nim ci nacisnąłem ten guzik i się stało kupa.
Bardzo dobry odbiór.
Co teraz się stało? Wbiliśmy siebie.
Degen.
Dobra, nie mogę tak ciągle biegać, bo mi zaraz kondycja siądzie, a mamy dopiero trzydziestą minutę.
Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali.
Będziemy musieli się trenować pod względem kondycji na pewno.
Łukasz Trałka.
Zobaczmy, co nasz zespół tutaj rozklepie.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Douglas. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Wrzucił w pole karne. Wybijają teraz do przodu.
Dobra, dociśnijmy ich, niech zrobią jakiś błąd.
Degen.
O Boże, że to nie był faul, to nam się udało teraz. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że tu nie ma tego, że jak mnie zmienią, ja muszę kontrolować cały zespół.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Bo to było głupie strasznie. Tak było chyba w piętnastce albo czternastce, nie pamiętam już. Halo, proszę mi oddać tą piłkę.
Degen.
My sobie będziemy truchtać, teraz sobie odpoczniemy, trochę złapiemy powietrza.
Ależ walczą o piłkę. Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
No i co ten nasz zespół robi? No gówno, no kurwa mać, no działajcie pressingiem na nich. Ja nie będę kurwa wiecznie wszędzie biegać. Tym bardziej, że mamy teraz jakieś defensywne formacje i kurwa już zero ataku wyprowadzamy, bo trener, trener ciul, nie?
Znakomicie interweniuje bramkarz.
Wow, wow, no, brawo.
Brawo, brawo, brawo. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami.
To koniec połowy już. Ale to zleciało, no. Co tam robił Embolo lolo lolo? Ty, ty, ja ci podam, nie, a ty mi ją potem oddasz, okej? Dobra, dobra.
I zaczynamy drugą połowę pierwszego meczu fazy grupowej.
Ciulu, miałeś mi oddać.
Pierwsze koty za płoty, teraz już trzeba grać odważnie.
Ajajaj, takie strzały z daleka to ja sobie mogę w dupę wsadzić. By trzeba było zapytać znawcę strzałów z daleka Kuniego i co o nim sądził, ale myślę, że noty by nie były za wysokie. Jak też oglądasz to Kuni, to napisz, jakie dałbyś mi noty za ten strzał z daleka.
Nie czekał, piłka w grze. Trałka. Douglas. Maciej Gajos. Zmiana, proszę państwa. Przejmuje piłkę na skrzydle.
No faul! Panie sędzio, pan jest downem? Czy pan jest kurwa downem? Ej no kurwa, gońcie go, patrzcie ile i wchodzi w pole karne.
Dośrodkował.
No i bardzo dobrze obrońca w tym momencie się spisał, ale to było bardzo groźne, nie możecie dopuszczać do takiej sytuacji.
Piłka głową wybita przez obrońcę.
Czemu ja jakby mówię, jakbym był ich menadżerem, nie wiem, ale jest normalnie kryzys.
Będzie szansa na bramkę. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
Ja, ja zostanę chyba kapitanem zespołu, bo ja im mówię, co mają robić.
Ma do kogo zagrać.
Dobra.
Gassi.
Co oni mi tu jakieś szczałki malują?
Fantastycznie klepią.
No nie!
Będzie strzelał?
Wow, luju.
Próbują wyrównać.
No, to było groźne.
Trener dokonał pojedynczej zmiany. Nie zmieni się ich taktyka.
Myślałem, że mnie zmienili.
Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie.
A jakiegoś Gajosa zmienili za Hajmalalena.
Linetti.
To chyba ktoś od Popka.
Zawodnik szykuje się do zmiany. Brawo, ładnie odebrał. Uderzenie w stronę bramki.
Kurwa, ale wybronił, no.
Piękna interwencja. Spójrzmy, rzut rożny.
A już bym miał normalnie strzał, ale dostałem jakiś punkt za dribbling.
Lech ma szansę.
Dobra, odpocznijmy sobie, bo już nasza postać ledwo dycha.
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
Głupi bramkarz.
No to jest karny, panie sędzio.
Jest okazja. Świetnie interweniuje.
Ale bombardujemy im tą bramkę i co był słupek?
Słupek i piłka poza boiskiem.
Co za mecz, co za emocje, no. Słupek! Ja pierdzielę, symuluj po... Aha, bo zostałem zmieniony. Obejrzyj, sym... symulujemy. Tak, no jak mnie zmienił, to... Co będziemy oglądać, nie? To i tak chyba mecz o nic był. Albo w sumie to już był chyba mecz o Ligę Mistrzów? I co, wygraliśmy ten mecz? Bo tak symulowałem. Kalendarz. Ej, tu była już faza grupowa. Trofeów Mistrzów. Grubo. I zwycięstwo jeden zero. Dzięki mnie. Zobaczmy dalej. Prawdopodobnie będę musiał... Ej, gram w tym meczu. Ale myślę, że na dzisiaj już wystarczy jeden mecz tak rozgrzewająco, żeby was zachęcić do tej serii, żebyście zostawili łapkę w górę, zostawili suba, jeśli chcecie więcej odcinków. Tak więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!